Siemanko, z tej strony Filip. Jak założyłem kanał, myślałem, że to wy tego nie oglądacie. Ale jednak oglądacie. Więc zaraz idę sobie z kolegą.
Siema, zapraszam na kanał Janurro.
No, Janurro. Mój kanał nie jest jeszcze rozwinięty, ale na niego już możecie wpadać. Idziemy właśnie do domu. Ten. Na jakieś milion, 2 miliony, 3 miliony subów zdradzę wam adres mojego zamieszkania.
I mojego.
Nie, twojego raczej nie, bo twoi rodzice będą mieli awarię systemu, przegrzanie systemu. Ten, mój najlepszy kolega, Jasiek, ten. No, ja mam na imię Filip, i no, i po prostu nagrywam na YouTube'a, bo wiecie, takie elo, elo, siemaneczko, fajowsko, wiecie, jak to jest. Sam możecie nagrywać na YouTube'a. Chciałem wrzucić z moim kolegą Filipem, ale nie takim, tylko takim innym, ale ten. Nie, znaczy usunąłem to niechcący. No i no. Możecie kojarzyć. Jak to słyszeliście, zostawcie łapkę w górę. Może to kojarzycie tą okolicę. Może to jest wasza okolica. Ale nie, to nie, no nie. <laughs> Poczekajcie, ja się...
Czekaj.
Ja się mogę, ten, zaraz, zaraz wam to zrobię.